Witam Cię serdecznie, nazywam się Magdalena Teterko-Walczak i mam przyjemność zaprosić Cię na webinar, bezpłatny webinar, który organizuję 23 sierpnia o godzinie 20. Ten webinar będzie dotyczył 5 sekretów zawodowych mówców. Jako mówczyni z wieloletnim doświadczeniem, występująca zarówno w telewizji, jak również w radiu czy w wywiadach medialnych, jako osoba, która szkoli z wystąpień publicznych, jako osoba, która pracuje w biznesie od ponad 20 lat, zachęcam Cię bardzo serdecznie, żebyś podczas tego webinaru była razem ze mną. Dlaczego warto? Dlatego, że dzisiaj każdy z nas występuje publicznie, każdy z nas, bez względu na to, jaka ta publiczność jest, czy są to dwie osoby, cztery, czy może całe tłumy siedzące na sali, do której mówimy. Dzisiaj oczekuję, że właśnie mowa, która nie zdumiewa, nie będzie elokwentna, więc oczekują wszyscy od nas, że będziemy mówić trafnie, że będziemy mówić skutecznie, że będziemy mówić inspirująco, że będziemy mówić tak, by nas słuchano. Jak to zatem zrobić i na co zwrócić uwagę, żeby być skutecznym w swojej wypowiedzi? Jeżeli dzisiaj prezentujesz przed klientami swoją ofertę, swoją usługę, może coś, jakiś produkt, który chcesz sprzedać, na pewno zależy Ci na tym, żeby ten produkt, usługa czy oferta trafiła skutecznie w potrzeby Twojego klienta. Jak zatem zaprezentować ją tak, żeby rzeczywiście chciał klient ją kupić? Jeżeli dzisiaj prezentujesz podczas spotkań swoich biznesowych dla swoich współpracowników, pracowników, może na zarządzie, a może jesteś członkiem zarządu, w którym chciałbyś, żeby Twój głos był bardziej słyszalny, żeby Twoje idee przechodziły dalej, żeby zmieniały oblicze Twojej firmy, to na pewno warto skorzystać z webinaru, który mam dla Ciebie. Jeżeli dzisiaj występujesz przed klientami, prezentując właśnie swoją ofertę lub może sprzedajesz jakieś konkretne swoje idee, to podczas tego webinaru znajdziesz na pewno inspirację, jak być w tej kwestii bardziej skutecznym. Jeżeli dzisiaj prezentujesz na wielkich konferencjach, może mówisz właśnie ze sceny, zainteresuj się tym webinarem, bo może się okazać, że któryś z tych 5 właśnie sekretów zainspiruje Cię do kolejnego rozwijania swojej zdolności komunikacji ze sceny. Jeżeli dzisiaj tworzysz może jakiś swój produkt, może aplikację mobilną, może biżuterię, może jakieś ubrania, może jesteś projektantem wnętrz, czy może produkujesz fotografię, taką jak slow photo albo mokry kolodion, to chciałbyś na pewno, żeby Twoje dzieła prezentowały się u swoich klientów, żeby prezentowały się chociażby jak te fotografie w pięknych wnętrzach i cieszyły oko. Jak to zatem zrobić, aby trafiły na tą ścianę? Jak to zrobić, żeby ciuchy może, które produkujesz, czy właśnie projektujesz, znalazły się na osobie i były później noszone z dużą satysfakcją i radością?
Na tym webinarze podzielę się z Tobą między innymi właśnie takimi informacjami. Zdradzę Ci 5 sekretów, które sprawią, że będziesz bardziej skuteczna, które sprawią, że będziesz mógł z dużo większą siłą zainspirować swoich klientów do wyboru właśnie Ciebie, mimo tego, że konkurencję masz bardzo, bardzo dużą. Podczas tego webinaru zachęcam również, aby byli ze mną wszyscy ci, którzy mają pasję, może jakieś hobby, czymś, co się dzielą, chcą, żeby inni biegali, żeby jeździli na rowerze, żeby uprawiali sport, może jogę czy pilates. Na pewno zależy Ci na tym, żeby przekonać wszystkie osoby do tego, żeby naprawdę ruszyły pupę z tej kanapy i zrobiły to, co chcecie, żeby zrobiły. Jak to zatem zrobić, żeby rzeczywiście chciały się podnieść i pójść za Twoim słowem? Do tego są potrzebne sekrety, które zdradzę podczas webinaru. Jeżeli dzisiaj nagrywasz rolki z wakacji, może jakieś wideo, gdzie właśnie będąc na safari czy nad oceanem razem z rodziną nagrywacie pozdrowienia dla swojej rodziny, jak to zrobić, żeby były fajne, trafne, atrakcyjne, zapamiętane i żeby sprawiły, że naprawdę ucieszą swoim przekazem? Podczas tego webinaru zdradzę takie sekrety. Więc bądź ze mną, bez względu na to, czy dzisiaj mówisz do współpracowników, pracowników, zarządu, szefa, klientów, wielkiego audytorium podczas konferencji branżowych. Bez względu na to, czy robisz live'a, prowadzisz bloga, czy robisz inne wideo, nagrania, które pokazujesz później na różnych mediach społecznościowych, nie przegap tego webinaru. To jedyny w swoim rodzaju bezpłatny webinar, który robię dla wszystkich tych, którzy są głodni tych sekretów, którymi posługują się wszyscy ci, którzy występują na scenie. Jak wiecie, byłam w telewizji ponad 70 razy. Jak wiecie, udzieliłam mnóstwa wywiadów, jak również wielokrotnie występowałam, ponad setki razy występowałam na scenach różnego rodzaju wydarzeń olbrzymich, zarówno w Polsce, biznesowych, PR-owych, medialnych, w Polsce, jak i za granicą. Jak wiecie, moje doświadczenie jest oparte nie tylko na teorii, ale absolutnie na praktyce, którą się właśnie z Wami podzielę. Warto być, bo to będzie jedyny w swoim rodzaju webinar, podczas którego zdradzę Wam sekrety tego, co prowadzi każdego z nas do tego, żeby mówić tak, by być słyszanym. To co? Do zobaczenia w środę o godzinie 20, 23 sierpnia. Czekam na Ciebie w internetowym pokoju. Pamiętaj, że ilość miejsc jest ograniczona. Pamiętaj, że jest to bezpłatny webinar, więc jedyne, czego potrzebujesz, to chęci, żeby kliknąć w link i zarejestrować swoją osobę. Do zobaczenia w środę. Serdecznie Cię pozdrawiam i życzę Ci cudownego dnia.